Witam wszystkich twardzieli, ludzi z tytanu na kanale Power&paker. Plastelinowy tytan, człowiek z tytanu, z plastelinowego tytanu, podkreślam. Witam Was w ten poniedziałkowy, już prawie wieczór. Lekko deszczowy, jak widać, kurteczka lekko mokra. Tutaj Aleja Dębowa nad Odrą. Co ja tu robię? Moi mili, no jeszcze kilka lat temu ja, słynny Forrest Gump, który założył w 2017 jakoś buty na nogi i zaczął biegać. Biegałem, biegałem, klepałem te kilometry, klepałem. Później biegałem za cyferkami troszkę, ale to było dosłownie bieganie. Nie miało nic wspólnego z jakimś trenowaniem biegania, z czymś, co mogłoby mi tutaj pomóc zrobić jakiś postęp. Doszedłem, krótko mówiąc, do pewnej ściany, gdzie zaczęło mi się to nudzić zwyczajnie. Dobiegłem do jakiegoś momentu i mówię, no po co, po co? No i musiałem tutaj chwilę się zastanowić nad tym wszystkim, bo jednak bieganie mi się bardzo spodobało i jest to coś, co mnie naprawdę wciągnęło, moi mili. Podkreślam, nigdy w życiu nie miałem takiego hobby jak bieganie. Ale no zacząłem słuchać trochę, zacząłem czytać, słuchać doświadczonych także kolegów. No i zacząłem różnicować te treningi. I to, co dzisiaj mamy, to jest właśnie trening właśnie taki w niskim zakresie tętna, chodzenie. Przez chwilę, przyznaję, podbiegłem 2 kilometry dzisiaj, ponieważ <laughs> zachciało mi się pójść zobaczyć, jak tam w okolicach Monopolowej ulicy są te mosty budowane, bo mojego synka zostawiłem na basenie. No i wyszło więcej niż chciałem kilometrów, a jednak czas ma tutaj znaczenie. Wyszło tutaj, wyjdzie ponad 7, a już mam malutko czasu, żeby odebrać swojego synka po treningu, bo 48 minut za mną, więc jeszcze tutaj będę musiał podbiec. Ale co dają takie treningi w niskim zakresie? Dotleniamy nasze mięśnie, moi mili. Dotleniamy, przyzwyczajamy się też do jakiegoś ruchu.
W taki sposób też regenerujemy się w ruchu. Nie wyciągamy nóg, jak jesteśmy zmęczeni, tylko właśnie idziemy na spacer. Poza tym przemiany w naszym organizmie są właśnie na niskim, niskim zakresie tętna, w sensie przemiany, czyli spalanie tłuszczu. <laughs> Tłuszcza to czasami biegnie w jakichś zawodach, a tutaj chcemy spalić tłuszcz, pozbyć się tkanki tłuszczowej i wtedy, jak to mawiają mądrzy naukowcy, po około 40 minutach takiego ruchu zaczyna się spalanie tłuszczu. I o to nam chodzi. W moim wypadku wychodzi to <laughs> tak sobie, ale jak popatrzycie na moje zdjęcia i filmiki sprzed kilku lat, to jednak <laughs> troszeczkę mniej na tej twarzy jest. Tego Wam życzę, dobrego samopoczucia, bo podkreślam to. Przede wszystkim każdy dostaje taką samą nagrodę podczas wykonywania ruchu. Endorfiny to jest nagroda dla każdego. Każdy później się cieszy. Każdy później się dobrze i lepiej czuje. Tego Wam życzę. Czujcie się dobrze i pamiętajcie, bądźcie twardzi, jak zresztą jesteście.